Witam Cię. Z tej strony Dorota Szczepanik. Zapraszam na drugą część wideokursu Jak zwiększyć efektywność. I dziś będziemy mówić o odnawianiu zasobów energetycznych. Przyjrzymy się teraz czterem rodzajom energii, jakimi dysponujesz. I pierwsze ważne pytanie, które możesz sobie zadać, to w jaki sposób mogę zwiększyć poziom energii fizycznej. Wysypiaj się, utrzymuj dobrą kondycję ciała, odżywiaj się zdrowo i dbaj o dobre samopoczucie. Jeśli chodzi o wysypianie się, to każdy wie, że jeśli jest wyspaną osobą, to po prostu lepiej się czuje. Natomiast nie wiem, czy wiesz, że możesz spać efektywniej, możesz spać krócej, a jednocześnie budzić się jako osoba wyspana. Polecam Ci serdecznie bardzo ciekawy e-book pod tytułem Sen Mistrza autorstwa Michała Maja, w którym opisuje badania, które mówią, że człowiek śpi w takich 90-minutowych cyklach, czyli na przykład tam 1,5 godziny, 3, 4,5, 6, 7,5 i tak dalej. I co to oznacza? Oznacza to to, że jeśli budzisz się pomiędzy tymi cyklami, czyli na przykład po 3 godzinach, 4,5, 6, to budzisz się jako osoba wyspana. Jeśli wstajesz wtedy, to masz siły, jesteś właśnie zregenerowany, radosny czy radosna. Natomiast jeśli budzisz się i odwracasz się na drugi bok i śpisz dalej, no to wielkie prawdopodobieństwo, że za kolejnym razem, gdy się obudzisz, no, będziesz już zmęczony czy zmęczona. Pewnie nieraz takich sytuacji doświadczasz. Ja tylko powiem tyle, że gdy poznałam te informacje i zastosowałam techniki, które opisał Michał Maj, to skróciłam swój sen z 7,5 do mniej więcej 5,5-6 godzin, a więc uzyskałam dodatkowe 2 godziny dziennie i jestem osobą wyspaną. Utrzymuj dobrą kondycję ciała. No, wiadomo, że żeby dobrze funkcjonować, to ciało również musi być w dobrej kondycji i niezależnie od stopnia Twojej sprawności możesz znaleźć w przebogatej ofercie rynkowej jakąś aktywność dla siebie. Przy czym co jest ważne? Ważne, aby sprawiało Ci to przyjemność i było dla Ciebie dobre mimo wysiłku. A więc możesz spacerować na przykład 10 minut dziennie, możesz pływać, biegać, ćwiczyć, chodzić na sztuki walki jakieś, możesz robić cokolwiek. Ważne, żeby było to dobre dla Twojego ciała i sprawiało Ci przyjemność. Odżywiaj się zdrowo. No też ważna rzecz, wydaje się być już powszechnie znaną prawdą, że to, co jemy, bardzo silnie wpływa na nasze zdrowie.
Natomiast chyba nie jest to takie oczywiste, biorąc pod uwagę fakt, ilu ludzi kupuje chipsy czy odżywia się w fast foodach. I nie chodzi mi tutaj o to, aby stosować jakąś dietę, ale aby znaleźć jakąś swoją filozofię jedzenia, taką, która da Ci po prostu dobre samopoczucie. Czyli możesz, nie wiem, być wegetarianinem, możesz jeść mięso, na przykład bez węglowodanów. Znajdź jakiś swój sposób odżywiania, który spowoduje, że po prostu jesteś zdrowy, że Ci służy. I dbaj o dobre samopoczucie. Bardzo ważna sprawa, ponieważ dobre samopoczucie bardzo silnie podnosi poziom naszej energii fizycznej i być może czasami doświadczasz takiej sytuacji, gdzie coś Ci dolega, jakoś tak nie najlepiej się czujesz, a w tym momencie zadzwoni ktoś, kogo lubisz, rozmawiacie i zapominasz o bólu, czujesz się dużo lepiej. Albo na przykład jak oglądasz film, jakąś komedię i śmiejesz się, to w tym momencie nie odczuwasz bólu, przestaje cię boleć. A więc dobre samopoczucie bardzo silnie wpływa na poziom energii fizycznej. W jaki sposób mogę zwiększyć poziom energii mentalnej? Stosuj płodozmian, znajdź czas na relaks. Płodozmian to takie pojęcie z branży rolniczej, oznacza to, że jeśli rolnik jednego roku sadził na polu pszenicę na przykład, to w kolejnym roku ziemniaki, a w jeszcze innym buraki. Po co? No po to, żeby nie wyjałowić gleby, ponieważ jeśli każdego roku wysiewał tę samą roślinę, to okazywało się po paru latach, że po prostu ziemia była totalnie wyjałowiona. I bardzo podobnie funkcjonuje nasz umysł. Jeśli przez jakiś czas bardzo intensywnie się koncentrujemy, czyli ta energia nasza jest bardzo silnie zużywana, na przykład myślimy nad czymś albo uczymy się do egzaminu, czy tam opracowujemy jakiś projekt, to kolejne działanie, jakie wykonujemy, powinno mieć zupełnie inny charakter. Czyli na przykład możesz sobie coś ugotować, albo zrobić coś do picia, albo pobiegać, albo zadzwonić do kogoś, porozmawiać z kimś, obejrzeć film, tak żeby ta aktywność umysłowa była zupełnie inna. I dopiero po wykonaniu tej czynności znów możesz wrócić do takiej aktywności, która wymaga właśnie bardzo silnej energii mentalnej. Znajdź czas na relaks. No, czyli tutaj już wspomniałam, możesz tak jak ta pani tutaj leżeć sobie na tapczanie i machać nogami, słuchając ulubionej muzyki, albo zrobić cokolwiek, co powoduje Twój relaks, przede wszystkim psychiczny. No i często instynktownie to robimy, że ktoś bardzo silnie myśli, a potem idzie na przykład porąbać drzewo albo pobiegać i świetnie się relaksuje. Kolejne pytanie. W jaki sposób mogę zwiększyć poziom energii emocjonalnej? Zaproś do swojego życia radość. Odczuwaj wdzięczność. Bądź tu i teraz. Medytuj, relaksuj się, znajdź czas na przyjemności i dbaj o dobre relacje z ludźmi. No jak widać, bardzo wiele tych możliwości, ponieważ jesteśmy istotami emocjonalnymi. Zaproś do swojego życia radość. To bardzo silnie podnosi poziom energii emocjonalnej. Jest też związane z odczuwaniem wdzięczności i byciem tu i teraz.
Odczuwaj wdzięczność. O co chodzi? Jeśli masz czasami takie poczucie, że twoje życie jest do kitu, że w ogóle nic nie potrafisz, że wszystko jest bez sensu, to polecam Ci, weź kartkę i zapisz przynajmniej 10 rzeczy, za które możesz czuć wdzięczność. No jeśli na przykład teraz słuchasz mnie i patrzysz na to, co dla Ciebie przygotowałam, to znaczy, że słyszysz i widzisz. I to już są dwa powody do bycia wdzięcznym. A być może chodzisz, więc już masz trzeci, ale tych powodów jest dużo, dużo więcej. Może masz rodzinę, dzieci, rodziców, rodzeństwo, przyjaciół, znajomych, może masz fajną pracę, może obejrzałeś czy obejrzałaś jakiś fajny film, może masz dom, mieszkanie, samochód czy cokolwiek innego. I tych powodów, zapewniam Cię, będzie znacznie więcej niż 10. Jeśli to zrobisz, to automatycznie pojawia się radość w Twoim życiu. Bądź tu i teraz. O co chodzi? Chodzi o to, że my teoretycznie jesteśmy w teraźniejszości, bo robimy przecież różne rzeczy, robimy ich bardzo dużo, ale wiele z nich robimy automatycznie, a nasz umysł jest zupełnie gdzie indziej. Albo w przeszłości, kiedy rozważamy różne przeszłe sytuacje, myślimy sobie, no jak mogłem, czy mogłem tak postąpić, jak ona mogła mi tak powiedzieć, a czemu on zrobił tak czy inaczej. Albo możemy być w przyszłości, gdy na przykład zastanawiamy się, ojej, a co ja zrobię, jak będą zwolnienia, albo a jak spłacimy kredyt, albo jak w ogóle będę żyła, czy żył kiedyś. I w zasadzie naszym umysłem rzadko jesteśmy tu i teraz. Warto być tu i teraz, ponieważ to świetnie kotwiczy w teraźniejszości, daje radość i jeśli na przykład idziesz sobie na spacer i myślisz o czymś, tak, ale jeśli w pewnym momencie usłyszysz śpiew ptaka, to znaczy, że jesteś tu i teraz. Medytuj. Co ja rozumiem przez medytację? Medytacja dla mnie oznacza niemyślenie. Nie jest to wcale taka prosta sprawa. No i zwykle wygląda to tak, że siedzisz w jakiejś wygodnej pozycji, na przykład ze skrzyżowanymi nogami, czy jakiejkolwiek innej, i koncentrujesz się na oddechu. Wdech, wydech. Obserwujesz ten oddech i to jest punkt twojego odniesienia. Natomiast w tym samym czasie twoje myśli sobie przepływają, ponieważ ich się bardzo dużo pojawia, ale nie analizujesz tych myśli, tylko po prostu pozwalasz im przepływać. I koncentrując się na oddechu, za jakiś czas zauważysz, że nadchodzi taki moment, kiedy nie myślisz. Po co to jest? Otóż nasze życie to przypomina trochę taki słój z wodą, w którym jest trochę piasku. I my cały czas tym słojem potrząsamy, robimy mnóstwo rzeczy, ciągle coś się dzieje, myślimy o czymś, kłócimy się z kimś, przeżywamy coś. I to tak jakbyśmy cały czas tym słojem potrząsali i potem przyglądamy się temu naszemu życiu, no i nie widzimy w ogóle, o co chodzi. Nie mamy jasnego obrazu, bo widzimy mętną wodę.
W momencie, kiedy medytujesz, choćby 10 minut dziennie, to tak jakbyś stawiał czy stawiała ten słój, wtedy woda się uspokaja i piasek może opaść na dno. I wtedy, za jakiś czas, jak będziesz przyglądać się swojemu życiu, to wreszcie zobaczysz, o co chodzi w twoim życiu, ponieważ dajesz możliwość. Relaksuj się, to już wiadomo, znajdź czas na przyjemności, to też już mówiłam, jest to bardzo istotne. Jak jest Ci przyjemnie, to poziom Twojej energii emocjonalnej rośnie. I dbaj o dobre relacje z ludźmi. Bardzo ważna sprawa. Psychologowie mówią, że 80% naszego poczucia szczęścia bądź frustracji bierze się z relacji z ludźmi. Te pozostałe 20% to są jakieś losowe przypadki, natomiast bardzo ważne są relacje z ludźmi. A więc naucz się budować te relacje i dbaj o nie, pielęgnuj je. Ciesz się tym, że masz wokół siebie ludzi, ale pamiętaj, że trzeba o to dbać. Co dalej? Ciesz się drobnymi rzeczami, czyli na przykład tak jak to dziecko tutaj tymi absolutnie zachwycającymi mydlanymi bańkami, bo wtedy jesteś tu i teraz, masz poczucie wdzięczności, cieszysz się i poziom twojej energii emocjonalnej bardzo rośnie. I wreszcie, w jaki sposób mogę zwiększyć poziom energii duchowej? Pielęgnuj spójność, poczucie, że to, co robisz, ma sens, myśl o swoich marzeniach i celach i planuj przyszłość. Pielęgnuj spójność, rozumiem tutaj to, żeby być spójnym ze swoimi wartościami. Czyli jeśli coś robisz, to żeby to było spójne z twoimi wewnętrznymi wartościami, ponieważ frustracja i znaczny spadek energii duchowej pojawia się wtedy, kiedy na przykład nie chcesz czegoś zrobić, a robisz to z różnych przyczyn. No bo boisz się, bo są takie, a nie inne uwarunkowania. I teraz jeśli decydujesz się na to, aby działać jakby wbrew sobie, to zaakceptuj ten fakt i po prostu zrób to jak najszybciej, no i postaraj się unikać tego typu sytuacji. Czyli bądź spójna czy spójny ze swoimi wewnętrznymi wartościami. Dalej, poczucie, że to, co robisz, ma sens, czyli zastanawiaj się od czasu do czasu, jaki sens ma to, co robisz. Czy to, co robisz, rzeczywiście do czegoś cię prowadzi? Czy ta przysłowiowa drabina, po której się wspinasz do swojego sukcesu, stoi przy właściwej ścianie? Myśl o swoich marzeniach i celach i planuj przyszłość. I chciałam Ci zwrócić uwagę na bardzo ciekawą technikę, mianowicie taką mapę myśli, z angielska mind mapping. To jest taka nowoczesna technika notowania, która polega na tym, tak jak tutaj widzisz, że trochę rysujesz, trochę piszesz. I tutaj na przykład na takiej jednej kartce możesz sobie zgodnie z tą metodą zapisać swoje cele. No i widzisz chmurkę, z której wychodzą takie gałązki. Mamy karierę, zdrowie, finanse, rozwój i ludzie. Czemu tak? Otóż jest to taka metoda, która pozwala jakby spojrzeć na dany problem czy daną sytuację, jak w tym przypadku cele, z różnych aspektów.
I na jednej kartce możesz sobie wypisać cele związane ze wszystkimi obszarami Twojego życia i na przykład zobaczyć, że kariera świetnie idzie, awansujesz, świetnie zarabiasz, w ogóle jesteś osobą spełnioną w pracy. No i zaglądasz na przykład na gałązkę zdrowie, gdzie wcześniej napisałeś czy napisałaś sobie, że na przykład będziesz 10 minut dziennie spacerować, zmienisz dietę, będziesz się więcej ruszać. No ale okazuje się, że tutaj w ogóle tego nie robisz, w związku z czym to zdrowie nie jest takie, jak powinno. I możesz to zobaczyć i zareagować. Jeśli masz to na różnych kartkach w taki linearny sposób napisane, to jest dość trudno zobaczyć wszystkie te uwarunkowania. Poza tym tutaj możesz zobaczyć właśnie współzależności, no bo jeśli zdrowie jest ok, no to w tym momencie możesz się rozwijać na przykład, może i finanse są lepsze, relacje z ludźmi są lepsze, ale też i kariera jest lepsza, bo jesteś osobą bardziej efektywną. Co już wiesz? Jakimi zasobami dysponujesz? I wiesz, jak zwiększać swoje zasoby energetyczne. Natomiast w części trzeciej dowiesz się, jak zarządzać zasobami energii w czasie.